Górę szmaty ciąg jolly, wybierz fały ciąg jolly, zerwij fały ciąg jolly, o, aż zagdacze blok jolly.
Liverpool został za rufą gdzieś, Sally, Mary i Bessie też, kotwica, klar i żagle staw, płyniemy wreszcie w inny świat. Hurra, niech wiatr nas gna, hurra, niech wiatr nas gna. Wiatr wieje równo z east, north east, dziesięć knotów robimy jak nic. Działka rumu należy się, o teraz dopiero żyć się chce. Hurra, niech wiatr nas gna, hurra, niech wiatr nas gna. Do pomp, do wałów i żagle szyć, każdy tyra, nie nudzi się nikt. Po paru miesiącach masz dość tych mord i czekasz, kiedy znów ujrzysz port. Hurra, niech wiatr nas gna, hurra, niech wiatr nas gna. Aż dnia pewnego obudzi cię wrzask, dwa rumby z prawej widać maszt, klarować liny i żagle w dół, to pilot jedzie, port blisko już. Hurra, niech wiatr nas gna, hurra, niech wiatr nas gna.